Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Słuchajcie, kolejny filmik z treningów zawodników. Powoli, powoli, tam może nie to, że dużymi krokami, ale takimi stanowczymi idę do przodu. Staram się wyszkolić tych zawodników, zrobić porządek w tej... O Boże. W tej, w tej, w tej tutaj mojej, w tej mojej tutaj, Boże, gdzie jest ten Piqué? Przecież go wybrałem. No właśnie, to jest właśnie tak się dzieje. W tej mojej, w tym moim bałaganie, który tu mi się stworzył. O, widzę, Piqué już maksa osiągnie. Jest super. Dobra, Piqué sobie wykreślamy. Jest zrobiony. De Vrij jest tutaj jeszcze do szkolenia. Kto tutaj następny jest jako C B K? Unai Nunes, Yeray, Elustondo, K A R, Hermoso. Zobaczmy, kto tutaj nam się Rugani. Chłopaczyna miał pecha i się zaraził. Kto tutaj jest? Vallejo. Jest Vallejo. Pierwszy idzie na ostrzał. Tylko teraz znajdź tego Vallejo. Jest Vallejo. Zobaczmy. dwa tysiące osiemset. Nie będę dawał mu boosta. No, lekkiego boosta dostał. osiemdziesiąt cztery. Dalej jest tak jak był. Jeraj następny. Jeraj. Gdzie jest ten Jeraj? O, Jeraj jest tutaj na dzień dobry na, na górze. Też nie będę dawał mu trenera specjalnego. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Coś z tego wyszło. Coś tam dostał. trzydziesty level. dziewięć leveli do końca. Nie jest to jakaś tragedia. Nie jest to jakaś tragedia. Elustondo może. Hermoso. Hermoso tutaj pierwszy się widzę napatoczył.
I zobaczmy. Hermoso. Hermoso. Yuri jest Hermoso, ale też nie będziemy dawali mu specjalnego trenera. Widzę, że nawet chyba nie trzeba było. Ładnie to wyszło. <clears throat> Czy będzie Max? Nie, chyba nie będzie Max. Ta, nie ma Maxa, trzydziesty czwarty level. Dwa levele do końca mu zostało, ale ładna piłka z niego się zrobiła. osiemdziesiąt dziewięć overalla. Ładnie, ładnie, bardzo ładnie. No i gdzie jest teraz ten Elustando? Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Unai Nunes, jest Unai Nunes, może być Unai Nunes. Bo jego też mamy. I powinien tutaj nam się pojawić Unai Nunes. Unai Nunes nie będzie też dostawał specjalnego trenera. Coś tam podskoczył jeszcze dodatkowo. siedemdziesiąt dwa punkty do następnego levelu poszły. czterdzieści pięć leveli do góry też. Taka fajna czterogwiazdkowa, trzygwiazdkowa drużyna. Yy, tutaj ko, gdzie jest ten Jardel? Ajer, jest Ajer, okej, jest Ajer. Ajer i zobaczymy. Powiem wam szczerze, że dam mu nawet tego jednego trenera, niech dostanie. No, powiem wam, coś z tego wyszło. Coś z tego jednak wyszło. Ajer coś sobie zaprezentował. Na trzydziesty trzeci level. No i tutaj jest naprawdę bardzo ciekawie. osiemdziesiąt pięć. Obok tego Kamary i Sara. Bardzo dobra piłka. Młodzi zawodnicy. Pretendenci. Gdzie jest ten Elustondo? Elustondo. Gdzie jest ten Elustondo? A, Elustondo srebrny. Ja myślałem, że on złota piłka.
Ale nie widzę tego Elustondo. Gdzie on się ukrył? Gdzie on się ukrył? No właśnie, gdzie się ukrył? Ten jest, jest ten Elustondo, srebrna piłka, nie będę też dostawał. Nawet trochę wyżej pójdzie niż jest Elustondo. I następny w kolejce jest chyba Yuri. Yuri i Florenzi. dwudziesty trzeci level, może być, może być, nie będę narzekał. I teraz następny jest Yuri. Pierwszy będzie Yuri. Jay Silva, przepraszam. Jay Silva idzie pierwszy do odstrzału. Zobaczmy, gdzie on jest tam. Jay Silva. Left back. Jest Yuri. Florenzi. Jest Jay Silva. On już niewiele mu zostało, więc też nie będę ładował w niego. Dwa levele. Jeden level mu został tak naprawdę do, do osiągnięcia. Nie, dwa levele mu zostały. Ale okej, Jay Silva jest jak najbardziej fajnie. Yuri, Yuri chłopaku, ty osiemdziesiąt dwa overalla miałeś, tak, miałeś osiemdziesiąt dwa overalla i ty tutaj jesteś jak najbardziej na świeczniku. Według mnie powinieneś... Damy ci Diego Rico, damy ci Traore jeszcze. I Yuri, zobaczmy, co z tego wyjdzie. siedemnasty level powinien pan podskoczyć. Nie wyszło z tego nic nadzwyczajnego, ale zawsze coś. Trzy levele trochę do, do góry dostał, więcej. I lecimy do Florenziego. Florenzi, Florenzi tutaj nie bryluje, ale może z Nelsonem Semedo lepiej zagra w zespole jako trener. M. Aguirre Gaviria. Jest łamacz, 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 łamacz. Dobra, gdzie jest ten Nelson Semedo? Jest Nelson Semedo, jest Florenzi, trzynasty level nam skakuje, powinien, bez problemu. I nawet trochę wyżej wskoczył.
Nelson Semedo też idzie do wykreślenia. Lecimy do D M F-ów. Czy D M F-ów mamy jakiegoś? Mamy. Mamy D M F-a i to jest... Kto to jest? Jak on się nazywa? Ten pan? Arambari. Arambari. Gdzie ty, Arambari, jesteś? Jest M. Arambari. On nawet tutaj trochę podszkolony już. Ale też tutaj w niego nie będę jakoś nie wiadomo jak inwestował. trzy tysiące powinien dostać bez problemu. Chociaż ten jeden level poszedł, trzy levele poszedł do góry. No to zawsze coś. Arambari. <clears throat> I tutaj już zaczynają nam się jakieś ciekawe piłki, bo tym, którego tutaj będę szkolił, będzie Herrera. A Herrera z tego... O, Rakitic jest pierwszy, przepraszam. Pierwszy jest Rakitic. Rakitic. Gdzie jest ten Rakitic? Iwan Rakitic. I ty, chłopaku, dostaniesz ode mnie special trainera. Chociaż to, chociaż to, chociaż to poszło u ciebie. Dziesiąty level. Nieźle. Jeszcze jedenaście przed nim. I może teraz znajdziemy tego Herrerę. Jest Herrera. Jest Herrera. Jest Herrera, ale gdzie on jest? Jest tutaj i on też ode mnie dostanie specjalnego trenera. Ale o, kiepsko, kiepsko, powiem wam kiepsko. Kiepsko. Co tutaj jeszcze mamy? Central Midfield już nie ma żadnego. Lecimy do right midfielda. Nie, jest Kama, Kama, Kamarasa. Uf, jej, kolejny łamacz. Łamacz, yy, łamacz yy, języka. Kamarasa jest następny. Zobaczmy, gdzie ten Kamarasa nam się tutaj ukrył.
Camarasa, jest Camarasa, ale z niego nie będę tutaj więcej ładował. Tyle wystarczy, nie ma potrzeby jego bardziej rozwijać. Lecimy dalej. Następny jest A M F i tutaj nie, jest Rony Lopez. Rony Lopez na right wingu i tutaj z tym panem mam większe, większe tutaj. Chciałbym, żeby on trochę, trochę poszedł do góry, żeby on tutaj zdobył nam trochę leveli. Dodamy mu jeszcze uu, trochę, to poszedł, poszedł, poszedł. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba, jest dobrze. I jest progres, jest progres osiemdziesiąt siedem overalla, dziesięć leveli jeszcze do góry. No i ładnie, ładnie, podoba mi się, podoba mi się, bardzo mi się podoba. I teraz mamy A M F, ale Oscar Rodriguez już jest wyszkolony, więc Oscar Rodriguez tutaj idzie jako ten Oscar Rodriguez. I gdzie ten Oscar Rodriguez jest? Jest tutaj, ale nie będę dawał mu specjalnego trenera. No, nie poszedł aż tak bardzo do góry. To mi się podoba, bo on zdecydowanie lepiej się przyda w tej słabszej drużynie, tej bardziej trzygwiazdkowej, dwugwiazdkowej niż cztero i pięcio. Następny w kolejce jest Erchristie. I zobaczmy, co z niego wyjdzie. Też nie, nie będę w niego ładował. Tyle, ile miał dostać, tyle dostał. Nic więcej mu się nie należy z tego, co widać. I następny w kolejce jest Osmanu Dembele. O, ten pan chciałbym, żeby jeszcze trochę bardziej został podbity. Eee...
Jest Osmanu Dembele, on ode mnie dostanie specjalnego trenera. Może tutaj coś wpadnie. Jest i wpadło nawet trochę coś więcej. Ale czy overallowo on poszedł o jeden, on jeden chyba o jeden tylko, bo on był dziewięćdziesiąt jeden z tego co pamiętam, z tego co widziałem. A zrobił się dziewięćdziesiąt dwa. jedenaście leveli nadal do góry. To jest no kiepsko, kiepsko pod tym względem kiepsko. Mm, mogłem jeszcze... A nie, Januzaj na... Januzaj jest na y, tego, a tutaj jeszcze tego Elmousa, który już trochę jest rozwinięty. Elmous. Nie, Elmous. Jest tutaj Elmous, ale on ode mnie nie będzie dostawał specjalnego trenera. I tylko tyle, ile było powiedziane, że ma dostać, tylko tyle dostał. Nic tutaj nadzwyczajnego się z nim nie stało. Następni o, i tak naprawdę ostatni w kolejce to jest e, tutaj dwóch panów. I tych dwóch panów to jest e, Eduardo dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, przepraszam, może dziewięćdziesiąt cztery z niego będzie teraz po zrobieniu z niego Iago Aspas. O, jeszcze tutaj też ten pan. Damy mu specjalnego trenera, może wejdzie już Max, a może jednak nie wejdzie. Ale dziewięćdziesiąt cztery się zrobił, to jest plus, to jest plus. Eduard. Jest Eduard. Eduard jest następny. Teraz y, Iago Aspas. Jest ten Iago Aspas nieszczęsny. Iago Aspas. Iago Aspas jest następny Iago Aspas. Uuu, Iago Aspas trochę dostał dodatkowo. Dobra, jest dwudziesty level i dwóch leveli mu tylko brakuje, nie jest źle. No i ci panowie to już są bardziej z dalszej części tabeli. Z dalszej części tabeli i tutaj mamy Eunal. Tylko gdzie ja tego Unala mam? Jest tutaj ten Unal.
I mamy Unala. Też raczej nie będę w niego ładował dodatkowo. Poszedł standardowo. siedemdziesiąt dziewięć overalla, nie jest źle. I od razu obok mamy naszego ostatniego zawodnika, którego będziemy trenowali. I ten trochę lekkiego boosta dostał, osiemdziesiąt pięć overalla, więc nawet ładnie to wyszło. Ale taki zobaczcie, wszystkie statystyki żółte, więc tak naprawdę nie jest w czymś najlepszy, ale nie jest też najgorszy. Więc taka średniawa piłka, powiem wam szczerze, że średniawa piłka. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał i naciśnijcie przycisk dzwoneczka obok subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym nowym filmikiem, który będzie wchodził na kanał. Wielkie dzięki, cześć, trzymajcie się.